No hejka, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jatygrzybo. Witam was bardzo serdecznie na skrzydłowym, na nowej mapie Rooftop, które wam pokazywałem nowe mapy w ostatnim odcinku. Mm. Tu macie odnośnik, o, elegancko. W C S A nie grałem no jakiś czas, ale jak widzicie, przeciwnik mnie zaskoczył, ale udało się wyjść z opresji. Wy również pamiętajcie, żeby wbijać na Instagrama. Linka macie w opisie. I ogólnie jest plan, żeby w przyszłym roku przynajmniej raz w miesiącu tam jakieś zdjęcie wstawić, nie? <laughs> Więc no, plan ambitny, naprawdę. Ajajaj, boję się. Dobra, na razie idzie spoko całkiem. Nie są jacyś mocni. Wydaje mi się, że przeciwnicy. O, trzydzieści osiem nawet ode mnie dostał. Spoko, bardzo podoba mi się to. Oj, oj, oj. No, a wy jak tam? Pykacie jeszcze w C S K? Czy coś tam innego macie na oku? Jakieś kurcze... Nie wiem w sumie, co tam ostatnio jest na czasie. Tak w sumie. Jakieś drzwi ktoś otworzył. Hihihi. <laughs> Kurczę, chciałem bardzo tym granatem, ale... Ale się niestety nie udało. O Jezu, nie wiem, nie idzie patrzeć. Ale jajco. O my god, nie wiem. Boję się niesamowicie, czuję ciężar tej walki na moich barkach. I tak, kurczę, mi by mi się to podoba. O. A, ale w dupę. Za szybko, za szybko. <laughs> Serio, za szybko to zrobił, nie? W ogóle się tak nie spodziewałem, że tak szybko wychyli. No bez kitu, myślałem, że mu to trochę... No dłużej zajmie po prostu, nie? Nie spodziewałem się tak szybko odwetu. Nazwijmy to. Ja tu spoko babce, nie? Tu taki buścik. To też można zaskoczyć, wydaje mi się. O my god. Aj, ale, ale kichę żem zrobił. <laughs> Ja w ogóle nawet nie wiem, jaką mam rangę na skrzydłowym, wiecie? tysiąc dwa zwycięstwa, ulala. Ulala. Dobra, co? Jakiś czarodziej, dawaj i dawaj na sajta. Tam na blisko coś. Albo tu? Ty, to w sumie też nie głupie. A, głupie, bardzo głupie. <laughs> Nie no, fajne było, no. Ah, nice, scoutem. O, dobra, widzę, że Morphy ma <laughs> podobną taktykę, stary. I co to jest w ogóle za biała taka kropka tam jakby na tym celowniku?
Na środku celowniku takie. Dawaj. No dawaj, bo ja już mam... O, o. O, o, ciul ty. O, nice. Coś tu lata. Fucking. No ale... Ale co, on wiedział, że ja tam jestem, czy co? Bo tak dziwnie to zrobił, strasznie podejrzanie to było. Czyż nie? Mi się coś tak wydaje. Teraz. No dobra, jeszcze raz, kolego. Jak jesteś taka mądra. Coś leci. Za długo czekałem. Pozdro sześćset, nie? Fajnie, że się na tej kampie. Co mówiłem, żeby była spoko kampa nawet. Nie wiem, A W P wziąć i tam idę? Idę tak zrobić. Dawno nie grałem z tą ślicznotką, więc wiecie. Można jak najbardziej spróbować. Widziałem go w ostatniej sekundzie. Oj, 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 wow. Ale kasztana robię, ty, nie? <laughs> Jasny gwint. Ale z tą A W P to naprawdę dałem ciała fest. Ale no też nie wiedziałem, że on tam może być w ogóle. Oho. I don't know. Mam tu gdzieś. Łe, mam dwa kile tylko. Ale to tak może trochę jak będziemy raszować, to chyba łatwiej tu jest chyba po stronie Tero. Chyba nawet o bardzo, bardzo zaraz się przekonamy o tym, co na prawo mam lepiej lecieć, czy na, na side. Hmm, nie wiem, podążę za nim po prostu. Nice. <laughs> Niezłe synchro zrobiłeś, Morphy. O kurde, fajnie. W sumie, no w sumie spoko. Dobrze, łatwo poszło. <laughs> A dajcie znać w ogóle, czy chcielibyście turniejowego zobaczyć na tych dwóch mapkach, maybe. Na Palacio i na Golden. Więc dajcie koniecznie znać. O Jesku. <laughs> Gdzie z tym tiglem? Z czym do ludzi, człowieku? Ale jajca. Dobra, dawaj. U, słyszeliście ten dźwięk? To teraz A Machine. Dobra, tu wchodzę na tą górę i parkiet skanuję, nie? Tak jak to on z tą A W P-ką zrobił. Okej, czyli takie buty tu się wchodzi.
Oluju. No nie wierzę w to. Wow, ten też widzę, że szybki jest. Nie no, ekipa nie doj się, nie? Zespół kombi. Gra i trąbi normalnie na najwyższych obrotach. Dobra, też trudno, lecimy po prostu. Bo to jest mój... Kurde, komar tu lata. Hmm. To jest mój błąd, ja tu żadnych smoków nie znam. A patrz to na to. O, prawie wylądował. Hihihi. <laughs> No, niezły nejdzik. Uh, Bright Upstar. Upstar. Co to znaczy Upstar? <laughs> Mówię right. <laughs> No jak widzicie, moi drodzy, no nie poszło za ładnie. Miałem tam parę udanych akcji, przynajmniej jedną w pierwszej rundzie. I to by było na tyle. Także dajcie znać, czy chcecie tego turniejowego zobaczyć na tych dwóch mapkach nowych. A my nadal czekamy na odświeżenie rangi. Także może to na live'ie się uda zrobić. Koniecznie wbijajcie. <clears throat> No i trzymajcie się, moi drodzy, cieplutko bardzo. Do zobaczenia, do zobaczenia. Narka. Elo.